Um, battery testing. I'm just gonna move back to PicoScope seven now, and while we're talking about vehicle health checks, um, just gonna show you a very short animation and then an example of a relative compression test.
Teraz obejrzymy krótką animację i wrócimy do PicoScope siedem oraz testów stanu pojazdu. Następnie przyjrzymy się demonstracji badania relatywnej kompresji.
So again, really, really simple and really powerful, um, yeah, really powerful test in terms of vehicle health check.
Jest to bardzo proste badanie, które daje bardzo dużo informacji o tym, w jakim stanie jest pojazd. Tutaj widzimy animację do jednego z naszych najpopularniejszych badań w pracy z PicoScope.
So in our short animation, this is one of the animations that's in our app, so our top ten tests of working with PicoScope.
Jest to tak samo jak w przypadku badania akumulatora test jednokanałowy.
Um, so single channel test, so it's the same connection, um, but only one channel as we just did with the battery test. We don't want the vehicle to start, so that's why we're removing the fuse from the fuel pump.
Chcemy obserwować proces rozruchu, ale nie chcemy, żeby pojazd odpalił, dlatego usuwamy bezpiecznik od pompy paliwowej.
Um, so we're running this on cranking. And what we're looking for here, if everything was working correctly with the engine, we get a really nice, crisp and even sawtooth pattern.
Jeżeli pojazd jest w pełni sprawny, powinniśmy zaobserwować na ekranie równomierny, regularny przebieg piłokształtny.
But as you'll notice here, we end up with a missing tooth.
Tutaj jednak możemy zaobserwować, że na wykresie brakuje nam jednego zęba.
Um, so now we're gonna use our coil-on plug measurement, um, to actually try and work out which of the cylinders.
Do diagnostyki wykorzystamy sondę z cewką. Wiemy na pewno, że mamy problem z kompresją w jednym z cylindrów.
So we know we've got a problem with compression in one of the cylinders.
Wykonując proste badanie, możemy zlokalizować, w którym.
Really, really simple test. Um, we can check out whether there's a compression running issue, and then we can use the ignition event to work out which of the cylinders we'd need to go and have a look in in more detail.
Sprawdzamy, czy występuje kompresja, a następnie wykorzystujemy zdarzenie zapłonu, aby ocenić, który cylinder wymaga naszej uwagi.
Um, I'm just gonna show you this picture and this waveform.
Pokażę Wam jedno zdjęcie i jeden przebieg, które pochodzą z naszego forum.
Um, this is from a series, um, called One Waveform, One Picture on our forum.
Obraz jest wart tysiąca słów i sądzę, że niepotrzebny jest tutaj długi komentarz.
I think a picture takes a thousand words. So what, again, what we would expect to see if everything was running correctly would be nice and crisp and even, um, sawtooth pattern, but look, missing, missing tooth.
Przy sprawnym silniku mielibyśmy do czynienia z regularnym wykresem piłokształtnym, jednak tutaj mamy brakujący ząb w silniku czterocylindrowym.
And there's the picture. Don't think I need to say any more. Our four-cylinder engine, clearly we've got a problem with compression in there.
Ewidentnie mamy tutaj do czynienia z problemem z kompresją. Jest to kolejne, po badaniu akumulatora, proste badanie, które można wykonać dla praktycznie każdego pojazdu, który trafia do naszego warsztatu.
So, um, just a really simple vehicle health check. Um, we just wanted to show you off the back of battery test. So PicoScope is not just about
PicoScope nie służy jedynie do serwisu problemów z pojazdem, ale można go również wykorzystać do wykonania nieinwazyjnych, rutynowych badań każdego dostarczonego pojazdu.
known fault codes as well. We've got customers coming in car, really, really quick and easy vehicle health check, non-intrusive measurements taken.
Do wykonania tych badań nie musimy nawet zdejmować pokrywy silnika, a uzyskujemy pewien obraz tego, co się w nim dzieje.
You know, we've not had to take the engine cover off understand what's going on, um, with the engine on the inside.